Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie film z losowań u astrologa, z summonów, no i być może ze wznoszenia Atalii nareszcie na poziom wzniosły. Także nie będę podawał tutaj dokładnych liczb, bo nie wiem, jak to wszystko się potoczy, ile dokładnie będzie summonów, to sobie będziemy weryfikować na bieżąco. Także prawdopodobnie zacznę od astrologa. Także wybieramy sobie oczywiście Atalię. Konta tutaj przedstawiał też nie będę, bo robię z tego osobne filmy w przypadku mojego konta. Także dziesięć losowań będzie za kartę astrologa i za piętnaście tysięcy jeszcze dodatkowe trzydzieści, czyli łącznie czterdzieści losowań u astrologa. Także co, no nie ma na co czekać, zaczynamy. Obecnie potrzebuję czterech kopii Atalii, żeby wznieść ją na poziom wzniosły, z czego jedną mogę wymienić w każdej chwili ze sklepu. Także zaczynamy i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No tutaj bardzo słaby drop. Praktycznie samo doświadczenie, wolałbym zdecydowanie esencję, jeżeli już. No ale jedziemy dalej, tym razem za diamenty. No i niestety znowu słaby drop. No niby jest ten mityczny ekwipunek, ale z tego co widzę, on chyba nawet nie ma frakcji, więc no szału nie zrobiło. Jak nie dostanę żadnej kopii, to będzie trochę przykre. Fajnie było chociaż jedną dostać. Znowu nie ma, no. Dwie wejściówki na arenę, esencja, trochę złota, trochę doświadczenia, strasznie dużo fragmentów do artefaktów, co jest tragedią według mnie. No ale dobra, jedziemy po raz ostatni. No chociaż jedną kopię by mi dali, nie? No i nie dali. Także samo złoto, esencję, doświadczenie trochę, jakieś młotki, znowu wejściówki. Jedna karta rzadkiej leśnej istoty, po prostu tragedia. Także jestem już na etapie, w którym będę prawdopodobnie część diamentów wydawał na astrologa, a część po prostu na summony. W sumie według humoru. Tutaj niestety miałem strasznego pecha, co może was zniechęcić do astrologa, no ale nie zawsze tak jest. Czasami on naprawdę daje nawet po dwie, trzy kopie danej postaci z jednego pula dziesięciokrotnego. Także nie zniechęcajcie się mimo wszystko. A my sobie oczywiście przechodzimy do summonów. Także dziesięć za diamenty, sto dwadzieścia cztery za zwoje, czyli sto trzydzieści cztery, jeżeli się nie mylę, sześćdziesiąt dziewięć za serduszka, czyli dwieście trzy. No i wszystko, co wpadnie przy okazji, czyli karta gwarantowana bądź karty.
Ale z tego co widzę będzie prawdopodobnie, nie, będą dwie karty, tak, będą dwie karty, plus tam jakieś kamienie na pewno zakupię. Jeżeli chodzi o listę życzeń, to tutaj nic tak naprawdę się nie zmieniło. Tain, Rowan, Rosaline, Gwyneth, Belinda, Brutus, Wurk, Satrana, War, Warek, Safia, Tasi, Eiron, Lyka, Kas, Lorsan, Toran, Nara, Ferael. Grezula mogę wymienić, bo już mam go w sumie na wzniosłym. Mm, na Keltura może. Wymienimy, Keltur jest mimo wszystko dobrą postacią. No i Baden. Także najbardziej zależy mi przede wszystkim na wszelkich kopiach do Rowana, Rosalin, Belindy, jednej kopii Wurka, jednej kopii Eirona. No i to tak naprawdę by było na tyle. Cała reszta też jest mile widziana, ale przede wszystkim liczymy właśnie na te postacie. Także zaczynamy od serduszek standardowo. Fajnie by było chociaż jedną elitę z tych serduszek dostać. Aczkolwiek widzę, że lecą same niebieskie prawie. Co oczywiście też mnie cieszy, bo potrzebuję ogromnej ilości fooda. Przede wszystkim właśnie do świetlistych. No i jedziemy dziesięciokrotnie.
Here's to the ones who let shine through the rain.
No, zero świetlist, znaczy nie wiem, tam chyba jedna świetlista była. Szybko przekliknąłem. Mamy świetlistych, także się cieszymy mimo wszystko. Sporo niebieskich kart. No chociaż jedna elita. Ostatnio z tymi serduszkami to jest jakaś tragedia po prostu. No nawet jednej elity. Na prawie siedemdziesiąt summonów z serduszek. Zobaczcie, ile to jest zbierania. Ponad miesiąc. Nie dostajemy żadnej po prostu elity. No co prawda dużo fooda wpadło. Tak jak widać tutaj są oczywiście świetliści, na których mi najbardziej zależy. Ale to nie jest mimo wszystko to, no, na co liczyłem. Także co, no jedziemy ze zwojami zwykłymi, jak tylko wzniesiemy. Później być może na końcu filmu pobawię się trochę we wznoszenie, oczywiście jeżeli będzie co wznosić. No i dziesięciokrotnie jedziemy. Sam od razu elita na start. A będzie to Nara. No Nara jest przeze mnie pożądana już od pewnego czasu.
Najlepsze jest to, że wiele postaci od niemartwych mogę już wznieść dosyć wysoko, ale tam strasznie mi też brakuje fooda jak u świetlistych. Na przykład Badena mogę wznieść, Narę właśnie, Feraela chyba mogę wznieść wyżej. Gwyneth. No nie jest to najbardziej pożądana postać ze świetlistych, ale gdzieś tam w przyszłości na pewno bym ją chciał.
Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain.
No powiem szczerze, że te summony szału nie robią. U siebie niestety szczęścia nie mam coś. Safia, no wszystko z listy życzeń oczywiście, więc jak najbardziej w porządku. Ale czemu to nie może być Belinda? Czemu to nie może być właśnie Rosalind? Jak tutaj sprawa wygląda? Miałem wrażenie, że miałem Hogana na legendarnym, ale widocznie nie. Także czy ja mam coś takiego tutaj? Nie, wszystko mam po jednej kopii, więc na razie może zostawię. Zobaczę jak to później, co ja dostanę, żeby wznieść to na legendarny ładnie. Praktycznie same elity, które dostaję, to są gwarantowane. No nie ma takiego czegoś, że dostaję elitę między tymi gwarantowanymi, jak zauważyliście. Także przywołamy jeszcze za diamenty, później zmienimy frakcję na świetlistych za trzysta diamentów. Także praktycznie wytrzepię się ze wszystkiego kompletnie. No ale potrzebuję też fooda, więc Safia kolejna. No czyli Safia chyba chce iść gdzieś tam kiedyś na poziom wzniosły. Przynajmniej jeżeli chodzi o zwierzę ludzi. Także tak, zmienimy frakcję na świetlistych. No bo na nich mi mimo wszystko najbardziej zależy. Jedna elita będzie na pewno gwarantowana, no ale liczę przynajmniej na dwie. Słabe summony, naprawdę tragedia. Praktycznie wszystko to jest gwarantowane. Może pojedynczo to jest wyjście? Znając życie, to jest właśnie gwarantowana. No Tain. No to nie jest to, no zrobię jeszcze pojedynczo. No powiem wam, że jest tragedia po prostu. Sporo narzekania, ale no chyba mam na czym. Nie miałem szczęścia do Atali kompletnie u astrologa. Teraz nie mam szczęścia w summonach. To są chyba najgorsze summony, które robię. Przynajmniej u siebie na koncie. No dobra, zobaczymy, ile jeszcze mogę wymienić kamieni. Jednego mogę wymienić, dobra. Znając życie, wpadnie tutaj jakiś Hogan. Jeden kamień mi brakuje w ogóle do mm, dwóch summonów. Brutus, no w sumie fajnie. Nie wiem, czy mogę go robić na jedną gwiazdkę już, ale chyba jeszcze nie.
Nie no, jeszcze nie, jeszcze jednej kopii potrzebuję. Czyli tak, jeżeli chodzi o świetlistych, no nie chcę tutaj Teina podnosić, jak widać mam już dosyć sporo kopii tego Teina, bo łącznie pięć. Żadna Belinda mi nie wpadła, żaden Rowan, na których najbardziej liczyłem tak naprawdę.
Let's sing a song full of hope.
No nie powiem, nie zachwyciły mnie te samony.
Along, my friend, for it's
Czyli tak, możemy zrobić coś takiego na przykład.
ever strong.
Tutaj jest Angelo.
Memories
Czyli mogę zrobić tak oraz
they don't fade away. So
tak. I teraz tak, Rosalyn nie zrobię, więc chyba pójdzie Belinda albo, albo Rowan, ale chyba myślę, że Belinda, bo ona mi zrobi więcej obrażeń na bossie. No i brakuje mi właśnie obrażeń na bossie, bo chcę te trzysta milionów w końcu przebić. Tak, zrobię Belindę na mityczne. Proszę bardzo. O, tutaj jeszcze muszę pozbierać, także jeżeli chodzi o zwierzę ludzi, Safia, tutaj chyba nic sensownego nie zrobię, nie chcę też przedłużać filmu. Tutaj tak samo. Zobaczcie, ile mam na przykład kopii kas, nie? sześć już praktycznie. Ale brakuje oczywiście do wszystkiego fooda. Tak samo zresztą tutaj. No i tutaj wiadomo. Także pójdę, myślę, że w tych świetlistych mimo wszystko, no ta Rosalyn gdzieś tam jest na horyzoncie przynajmniej. Do poziomu wzniosłego. A nie chcę tutaj liczyć na jedną kopię Wurka na przykład. Zresztą to byłby dobry wybór, jak widać. Belinda jak najbardziej pożądana. Może jeszcze jedna Belinda? Rosalyn, no proszę bardzo, jeżeli chodzi o karty gwarantowane, to po prostu super. Jak to teraz wygląda? Jeszcze trzy kopie Belindy aż mi brakują. Nie, jedna kopia Belindy. Źle zauważyłem. Jeżeli chodzi o Rosalyn, to mogę ją podnieść tutaj na Elitkę Plus. No i dwie kopie będą mi brakowały do poziomu wzniosłego. Jedną mogę wymienić tak naprawdę z eventu. No i jedną bym musiał jeszcze dostać, bo jeżeli mam zamiar grać free to play, to nie wymienię dwóch z eventu. Oficjalnie też mogę zakończyć w końcu Assembly of Heroes, z czego bardzo się cieszę. Trochę mi to zajęło, no ale ja zbieram wszystko, więc z oczywistych przyczyn zajmuje mi to wszystko dłużej. Także co, no to by było na tyle. Szału nie było, no przyznam, że miałem strasznie pecha do astrologa. Nigdy jeszcze chyba takiego pecha nie miałem, żadnej karty elitarnej tam nie dostałem, żadnej kopii Atalii. Także jeżeli chodzi o astrologa, to była masakra po prostu. Myślałem, że chociaż zbliżę się do tej Atalii na poziomie wzniosłym, że chociaż jedna, dwie kopie może przy odrobinie szczęścia wpadną, a tutaj zero.
Jeżeli chodzi o summony, to też tak naprawdę tragedia, bo dostawałem jedną gwarantowaną co trzydzieści. Nie dostałem nawet między właśnie tymi gwarantowanymi, jakoś nie leciały szczególnie elity. No na sam koniec z gwarantowanych Belinda i Rosalind trochę uratowały sytuację, no bo na nich mi najbardziej zależało. W każdym bądź razie ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Tym razem ten film nie pojawi się jako premiera, tylko normalny odcinek. Każdy kolejny już raczej będzie jako premiera. No i dziękuję wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.